Zastanawiacie się pewnie, a może nie, ale i tak Wam powiem. <laughs> W jaki sposób można trochę odpocząć po takim dużym czymś, czym była obrona doktoratu i te 5 lat studiów i podróży i mieszkania w nowych miejscach. No, najlepszą rzeczą jest pojechanie w nowe miejsce i poznanie jakiegoś fajnego miasta i poznanie trochę historii, no i w ogóle popodróżowanie, prawda? <laughs> No więc wybrałam się do Paryża. Nigdy nie byłam wcześniej w Paryżu. Chciałam powiedzieć, że nigdy nie byłam we Francji, ale byłam w Lille i dawno, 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 dawno temu w kilku mniejszych miejscowościach w drodze z Gdańska do Salamanki. W sumie przyjeżdżałam wtedy też przez Paryż, ale to było, wiecie, przejechanie przez Paryż, więc teraz po raz pierwszy rzeczywiście wybrałam się do Paryża i muszę przyznać, że pozytywnie się zaskoczyłam. Naprawdę pozytywnie się zaskoczyłam, bo przez ostatnie lata mam wrażenie, że ten obraz Francji i Paryża zaczął się zmieniać bardzo mocno negatywnie i mimo tego, że miałam w głowie ten obraz Paryża jako tego miasta miłości, miasta historii i miejsca, w którym wiele ważnych rzeczy dla Europy się wydarzyło, to w ostatnich latach rzeczywiście nie czułam żadnej większej chęci, żeby tam pojechać. Dlaczego to się zmieniło? W sumie nie wiem. Chyba trochę dlatego, że jednak mimo wszystko ten Paryż był na takiej mojej liście miast do odwiedzenia. W związku z czym okazało się, że w sumie są całkiem tanie i całkiem szybkie i fajne połączenia z Walencji. Więc tydzień po obronie doktoratu na weekend wybrałyśmy się właśnie z koleżanką z pracy. Wyleciałyśmy w piątek rano i wracałyśmy w niedzielę wieczorem, więc tak naprawdę miałyśmy 3 dni zwiedzania. Kurczę, i to były naprawdę bardzo fajne 3 dni zwiedzania. Nie widziałyśmy wszystkiego, bo nie da się zobaczyć wszystkiego w Paryżu w 3 dni, ale <laughs> dostałam protipa, bo się okazało, że nagle teraz wszyscy jeżdżą do Paryża i jak zaczęłam planować wycieczkę, to się okazało, że a ten znajomy pojechał, a ten znajomy ostatnio był. No więc trochę pytałam ludzi, którzy tam mieszkali, ludzi, którzy dosłownie niedawno byli tam na wakacjach, weekendzie, w odwiedzinach. Dostałam kilka rekomendacji do restauracji, które warto odwiedzić. Dostałam również kilka rekomendacji dotyczących zwiedzania, pięknych widoków i tego, jak zakochać się w Paryżu. <laughs> Więc chyba pokrótce trochę spróbuję się z Wami tym podzielić. No ale jakby zaczynając od początku, czyli od tego, jak ta wycieczka nam się ułożyła, to po pierwsze przyjechałyśmy rano na lotnisko. Z lotniska pojechałyśmy prosto do hotelu. Hotel miałyśmy na granicy dzielnicy Szóstej i Montparnasse, bardzo blisko wieży Montparnasse, więc zostawiłyśmy tam nasze bagaże I poszłyśmy w kierunku Parku Luksemburskiego z zamiarem zjedzenia obiadu gdzieś w okolicy i później skierowania się w stronę centrum, bo zarezerwowałyśmy free tour, czyli tą taką wycieczkę z najbardziej istotnymi elementami, zabytkami i miejscami centrum Paryża z przewodnikiem. I to są tego typu wycieczki, za które się płaci po skończeniu wycieczki tyle, ile uważa się, że warto zapłacić. To są w ogóle bardzo fajne spacery, bo oprócz tego, że tego typu wycieczki są przygotowane właśnie w ramach tych Essential Tours bardzo często, to można też złapać bardzo fajne, mniej znane, powiedzmy, wycieczki skierowane do kogoś, kto już był na przykład w Paryżu albo koncentrujące się na jakimś konkretnym aspekcie tego miasta bądź jego historii. I to nie tylko w Paryżu, bo tak na dobrą sprawę w Walencji to też była moja pierwsza wycieczka właśnie z free tourem, także polecam, jak gdzieś się wybieracie, poszukać, czy jest taka oferta w mieście oferowana. Z panią przewodnik przeszliśmy po tych najbardziej istotnych miejscach centrum Paryża, więc zahaczyliśmy o nowy most, który wcale nie jest nowy, o katedrę Notre Dame, o Louvre, nie wchodząc oczywiście do środka, i mieliśmy też piękny widok na wieżę Eiffla. I tego wieczora też właśnie wybrałyśmy się na tą wieżę, jeden z niewielu drapaczy chmur w Paryżu. No i okazuje się, <laughs> że podobno Paryżanie dużo bardziej wolą widok z tej wieży niż z wieży Eiffla, na którą nie poszłyśmy na górę, bo ceny były naprawdę, naprawdę wysokie. Widok z tej wieży jest o tyle lepszy niż z wieży Eiffla, bo widać z wieży Montparnasse wieżę Eiffla. No i oczywiście jest też trochę tańsza. Także wybrałyśmy się idealnie na zachód słońca, więc miałyśmy jeszcze okazję zobaczyć wieżę Eiffla i cały Paryż w świetle dnia oraz już po zmroku. Także bardzo, bardzo, bardzo polecam. Kolejnego dnia wybrałyśmy się do Wersalu, więc większość dnia spędziłyśmy tam, zwiedzając pałac oraz zwiedzając ogrody. I tak jak pałac zrobił na mnie wrażenie, bo tego typu budynki, ta architektura robi ogromne wrażenie, ten przepych, ta przestrzeń, a te detale są naprawdę niesamowite. Tak muszę przyznać, że ogrody też były zachwycające pod takim względem, że właśnie większość fontann w tych ogrodach wersalskich jest wielokolorowa. A mamy złote figury, ale do tego na przykład winogrona, kiście winogron, które są fioletowe i naprawdę niesamowicie to wygląda. No plus oczywiście, znaczy może nie oczywiście, ale właśnie są pokazy fontann, więc do muzyki klasycznej, a do różnych utworów tak naprawdę różne fontanny grają i tańczą. <laughs> No i tak jak wspominałam, Pałac Wersalski również Sztuka, obrazy w tym pałacu i rzeźby, które są tam też przechowywane i wystawione na widok publiczny do zwiedzania. Drzwi, a no naprawdę wydaje mi się, że znalazłam kilka perełek, które będą moimi nowymi, bardzo mocno lubianymi dziełami sztuki. <laughs> Z podróżą do Wersalu wiąże się ciekawa historia, bo cóż, mamy z Nurią już historię we wsiadaniu do nie takich autobusów, co trzeba. No więc jak dojechałyśmy do miasta, do Wersalu, no to generalnie miałyśmy wsiąść w autobus, który podwiezie nas pod pałac. I wsiadłyśmy w autobus o dobrym numerze, w złym kierunku. <laughs> Na szczęście się zorientowałyśmy dość szybko i wróciłyśmy i byłyśmy na czas, żeby wejść do pałacu o godzinie 12. I wieczorem tego dnia byłyśmy jeszcze właśnie w restauracji, którą miałyśmy poleconą i zjadłyśmy deskę serów i były bardzo dobre. Także cóż, no, zajadałyśmy się naprawdę bardzo, bardzo pysznymi rzeczami. I właśnie w związku z zajadaniem się, no to kolejny dzień, czyli ten już nasz ostatni, zaczęłyśmy znowu od śniadania, bo koło hotelu miałyśmy taką bardzo, bardzo fajną restauracyjkę. Pierwszego dnia usiadłyśmy w niej właśnie na tarasie z widokiem na zewnątrz, było przepiękne słońce przez pierwsze 2 dni, w sobotę również jak i w piątek. Z kolei w niedzielę trochę padało, więc tak naprawdę starałyśmy się jak mogłyśmy trochę chować. I niedziela tak naprawdę była przeznaczona na zobaczenie z bliska tych zabytków, których jeszcze nie miałyśmy okazji zobaczyć, a no po prostu w Paryżu trzeba je zobaczyć. Więc zaczęłyśmy od kaplicy, znaczy w sumie to bardzo dużego kościoła na górze. I później wypiłyśmy sobie kawkę w okolicy i metrem przejechałyśmy pod Łuk Triumfalny. I z łuku triumfalnego, spod tego łuku triumfalnego wybrałyśmy się w kierunku hotelu Inwalidów. Po drodze zahaczając o mały i duży pałac, ale tak naprawdę byłyśmy tam tylko przejściem, bo okazało się, że w Paryżu jest nie kto inny jak Agnieszka, z którą w zasadzie próbowałam się umówić w najbliższym czasie, ale okazało się, że obu nam nie pasują najbliższe terminy. I co się okazało? Okazało się, że spotkałyśmy się w Paryżu, także rodzinę można znaleźć wszędzie. <laughs> I to było bardzo miłe spotkanie, bardzo fajne spotkanie. Poszłyśmy sobie właśnie jeszcze coś zjeść.
I trochę się nagadać i miło, miło sobie razem posiedzieć. A potem właśnie wróciłyśmy na naszą trasę, przeszłyśmy się koło hotelu Inwalidów, koło wieży Eiffla i piechotą wróciłyśmy do naszego hotelu zabrać bagaże i już z powrotem na lotnisko. Także był to bardzo intensywny weekend, ale bardzo, bardzo, bardzo udany. Nie pamiętam, kiedy ostatnio tak dobrze spałam i nie pamiętam, kiedy ostatnio zrobiłam tyle kroków jednego dnia i w zasadzie tyle kroków w ciągu 3 dni razem. I muszę przyznać, że tak, zdecydowanie jeszcze wrócę do Paryża. Wrócę do Paryża również ze względu na to, że właśnie jedną z rad, którą dostałam, było to, że tak naprawdę do Paryża trzeba przyjechać kilkukrotnie. Że za pierwszym razem tak naprawdę w Paryżu ciężko jest się zakochać. W sensie na pewno się zdarza, ale że to nie jest wielka miłość od pierwszego wejrzenia i muszę się z tym zgodzić. To nie jest tak, że to miasto mnie zachwyciło tak bardzo, że teraz jest Paryż moim ulubionym i najukochańszym miastem w Europie. No nie jest. Ale ma potencjał. <laughs> Także rada brzmiała mniej więcej tak, że po pierwszej wizycie w Paryżu dobrze jest przeczytać trochę książek, których akcja dzieje się w Paryżu, trochę o Paryżu, o jego historii, nowel, których właśnie akcja rozgrywa się w jego uliczkach i wtedy przyjechać jeszcze raz. Już znając rozkład Paryża, już wiedząc, jak to miasto jest ułożone i jak ono wygląda, do tego dołożyć tą warstwę opisu tego miasta, jego historii i tej tkanki, która jest ulotna i tego, co można tylko i wyłącznie przeczytać w książkach i obejrzeć w filmach, tej aury minionych lat i wtedy wrócić do niego bogatszym o tą wiedzę, wiedząc już, <laughs> gdzie pójść, gdzie się udać, jak to miasto rozumieć. Także mam nadzieję, że jeszcze się tam wybiorę. Niekoniecznie w najbliższym czasie, ale gdzieś kiedyś w przyszłości i będę w stanie zobaczyć, jak ono się zmieniło i rzeczywiście mam nadzieję, że wtedy znajdę jakieś swoje ulubione miejsce w Paryżu. Na razie Park Luksemburski rzeczywiście całkiem, całkiem nieźle sobie radzi w tej kategorii jednego z najładniejszych i najbardziej takich moich miejsc. Bardzo, bardzo mi się tam podobało. Ta cisza i spokój i krzesła. <laughs> Nie ławki, znaczy w zasadzie ławki też, ale krzesła. Ogromna ilość krzeseł, którą tak naprawdę można przestawić w dowolne miejsce i usiąść z widokiem na zielony park, albo na budynki, albo na wodę, albo na posągi. Przecudowna sprawa. Także zdecydowanie polecam.
Szczególnie, że Paryż jest całkiem czysty. Jest to możliwe, że kwestia olimpiady, która niedawno się tam odbyła i jeszcze nie zdążył się zabrudzić, chociaż szczerze mówiąc nie wiem, czy wcześniej był dużo bardziej brudny. To jest kwestia tego obrazu, który w ostatnich latach Paryż zdobył, tego miasta brudnego i niebezpiecznego. Ale muszę przyznać, że w centrum, oczywiście w centrum, w tych najbardziej turystycznych dzielnicach było naprawdę czysto i czułam się naprawdę bezpiecznie. Była jedna, jedyna sytuacja, w której rzeczywiście nie to, że czułam się niebezpiecznie albo w jakikolwiek sposób zagrożona, ale jednak byłam świadoma tego, co się dzieje dookoła mnie trochę bardziej niż normalnie przechadzając się po ulicach. Ale ze względu na to, że na jednym z rogów siedziało trzech pijanych facetów, którzy rozmawiali ze sobą w języku, którego nie rozumiałam. W każdym innym dużym mieście w Europie byłabym bardziej zestresowana w takiej sytuacji, nie tylko w Paryżu. W kwestii bezpieczeństwa, w takim sensie chodzenia gdzieś tam po mieście, nie czułam się bardziej zagrożona niż nigdzie indziej. Trzeba jednak przyznać oczywiście, że jest w Paryżu dużo więcej policji. Dużo, dużo, dużo więcej policji z bronią. Coś, czego w Polsce, mam wrażenie, nigdy nie widziałam. Może na naprawdę bardzo ważnych uroczystościach i obchodach. Pierwszy raz z policją, z bronią, tak na dobrą sprawę spotkałam się na lotnisku w Brukseli, kiedy po raz pierwszy tam przyleciałam. W Lille we Francji podczas świątecznego jarmarku. Parę razy w Hiszpanii, ale również raczej ze względu na to, że mijałam jakieś obiekty rządowe albo były jakieś demonstracje. A w Paryżu rzeczywiście mam wrażenie, że było dużo łatwiej się na policję z bronią bądź wojsko, szczerze mówiąc nie wiem, co to były za formacje, natknąć. Czy spowodowało to, że czułam się bardziej lub mniej bezpiecznie? Ciężko mi powiedzieć, ale nie odjęło to na pewno uroku Paryżowi. No właśnie, i z tych polecajek dowiedziałyśmy się też, że jest apka, z której można korzystać, żeby kupić bilety na metro i autobusy, więc dość fajnie usprawniło nam to korzystanie z środków komunikacji miejskiej, bo nie musiałyśmy stać w kolejkach, żeby kupić bilety i generalnie bilet działa na NFC. Także jak się wchodzi do metra, to trzeba było przyłożyć telefon, wychodząc z metra już wcale nie trzeba było tego robić, aczkolwiek pod łukiem triumfalnym stała policja i sprawdzali, czy rzeczywiście wszyscy wychodzący mają bilety. W całości koszty wyniosły nas około 1300 euro i to z samolotem, hotelem, taksówkami i jedzeniem.
Z czego 312 euro to był hotel, plus 20 euro opłaty dodatkowej na miejscu. W sumie zapłaciłyśmy 380 euro za samoloty dla dwóch osób w dwie strony i 120-130 euro za wejście do Wersalu i na tą wieżę z punktem widokowym. A cała reszta to tak naprawdę pamiątki, kawki, obiady oczywiście i wszystkie inne opłaty, czyli tak jak już wspominałam właśnie na przykład taksówka, ale też bilety na metro. Także nieźle, nieźle. Wejścia nie są wcale aż tak tanie, więc też nie szukałyśmy bardzo wielu muzeów, do których chciałbyśmy wejść. Byłyśmy akurat w pierwszą niedzielę miesiąca, a w pierwszą niedzielę miesiąca bardzo dużo muzeów jest otwartych do zwiedzania za darmo, więc już wycieczkę totalnie muszę uznać za udaną. Naprawdę, naprawdę była fantastyczna. Zawsze coś może być lepiej, ale zawsze też coś może być gorzej, a tym razem pogoda naprawdę nas rozpieściła, bo słonko świeciło bardzo, bardzo przyjemnie i temperatura była taka, że wcale nie trzeba było bardzo ciepło się ubierać, a więc no naprawdę rewelacyjny wyjazd. Polecam zobaczyć Paryż, polecam nastawić się na to, że nie uda się zobaczyć wszystkiego w jeden weekend i że dobrze sobie zaplanować zawczasu pewne aktywności, ale niekoniecznie wszystkie aktywności, bo na przykład idąc z pod łuku triumfalnego w kierunku hotelu Inwalidów, mijając oczywiście po drodze, jak już wspomniałam, Mały i Duży Pałac, natknęłyśmy się na karnawał na Polach Elizejskich. To był Carnaval Tropical de Paris. Generalnie cała ta ulica, całe Pola Elizejskie są rzeczywiście dość ciekawe. Po obu stronach drogi jest bardzo dużo tych luksusowych sklepów, które oprócz tego, że mają niesamowicie przygotowane wystawy, to w ogóle jako budynki są przepiękne. I szłyśmy i tak będąc w 1/3 pól elizejskich mniej więcej, usłyszałyśmy policyjne gwizdki i generalnie przyjeżdżającą policję rozstawiającą barykady, żeby nie można było wejść na główną drogę. No więc moja pierwsza myśl była taka, że to rzeczywiście jakaś demonstracja, protest albo coś takiego, no bo generalnie Paryż, prawda? <laughs> No nic bardziej mylnego, chociaż demonstracje później też mijałyśmy. Ale w tym wypadku okazało się, że był to karnawał. Dość specyficzna rzecz, karnawał latynoamerykański w Paryżu, ale rzeczywiście przez całą trasę mijałyśmy grupy taneczne i grupy Grające na różnych instrumentach i właśnie tańczące w tych strojach takich karnawałowych, bardzo mocno kojarzących się z danym krajem. Także niesamowite wrażenie. No i oczywiście no nie planowałyśmy tego. Na szczęście miałyśmy właśnie tyle czasu, żeby spokojnie móc również cieszyć się tym, co widziałyśmy, bo niesamowite wrażenie i bardzo się cieszę, że natknęłyśmy się na ten karnawał. Bardzo się cieszę, że pojechałyśmy i jeszcze raz chyba wspomnę, że polecam. Taki city break, polecam na city breaka. <laughs> No dobrze, ja pamiętałam, pamiętałam i nie powiedziałam najważniejszego, a mianowicie nie powiedziałam wam, dlaczego tak naprawdę wieża Eiffla ciągle stoi. Otóż wieża Eiffla zbudowana była na Expo i miała służyć za wejście na teren właśnie tej wystawy. No i Eiffel zobowiązał się do rozebrania jej po 20 latach. No i próbował przez te 20 lat wymyślić, do czego ta wieża mogłaby się przydać. Ale w sumie była do niczego. <laughs> Aż pojawiło się radio. I tak naprawdę dzięki temu, że pojawiło się radio, okazało się, że im wyższy obiekt jest i na tym wyższym obiekcie można postawić antenę, tym lepiej dla radia. No i tak właśnie antena została zamontowana na szczycie wieży Eiffla i wieża Eiffla została uratowana przez telekomunikację. Także możemy podziękować <laughs> radiokomunikacji.